Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taki czasomierz, timer firmy SILIT. Jest to seria Diavolo. Opakowanie tego produktu wygląda mniej więcej tak. Wszystkie jakieś szczegółowe dane, opis tego produktu znajdą Państwo na naszej stronie, klikając w link pod filmem. Tam też również cena do znalezienia. Również można wpisać symbol tego produktu na naszej stronie. Symbol tego produktu to 0068 0015 01. Teraz pokażę, co jest w środku, jak oczywiście ten produkt wygląda na żywo. W środku, jak otwieramy, widzimy bateryjkę. Jest na takiej tekturce przyczepiona. Nie będziemy tego odpalać, pokazujemy tylko, jak wygląda dany produkt. Tu mamy ten timer. Jeszcze w pudełku znajduje się instrukcja obsługi. Jest w kilku językach, więc każdy coś tam dla siebie znajdzie. I oczywiście sam produkt, jak widać, jest wykonany ze stali nierdzewnej. Tutaj mamy logo SILIT. Stal nierdzewna polerowana. Przepraszam, nie polerowana, matowa oczywiście. Tak jak tutaj widać, jest to mat. Te czarne elementy są z tworzywa sztucznego. Przyciski tutaj, które mamy na tym timerze, to oczywiście są przyciski takie podgumowane, więc one są takie, żeby nam ten palec nie uciekał z tego. Na górze mamy tylko taki dekielek i na dole mamy dekielek do wsadzenia baterii. Oczywiście całość sobie możemy przekręcić i baterię możemy tutaj wsadzić. I tak samo się zamyka, po prostu nakładamy ten kabzelek i przekręcamy go. Oczywiście lepiej to zrobić jakimś tam śrubokrętem niż ręką, ale oczywiście ręką też się nam uda. Tutaj mamy oczywiście ten wyświetlacz, który będzie pokazywał tak jak tutaj na tym rysunku, czyli w pionie. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć też inne timery, nie tylko firmy SILIT, jak i również do oglądania tych wszystkich produktów na naszej stronie www.kupujesz.pl.